Jest Rock Radio, jest Klasyka Rocka, jesteśmy w naszym pięknym plenerowym studiu. Na żywo wszystko się dzieje, spadają rzeczy ze stołu. Jest Jacek Stęszewski, zespół Koniec Świata.
Kłaniam się, nie wiem, gdzie tu mam patrzeć, tutaj, tak? To jest dobrze, tutaj.
Tu jest kamera, jesteśmy w radiu, więc wszystko widać, sam rozumiesz.
Oczywiście.
Ale możemy też sobie patrzeć w oczy.
Dzień dobry. Ja będę tak rozbiegany, będę tak biegał tutaj, stąd tam. Dzień dobry, dobry, no w zasadzie dzień dobry, cześć, Jacek, hej.
Tomek Obertyn, Kuba Kaleta.
I Jacek Jackie Stęszewski, mogę powiedzieć lider zespołu Koniec Świata. Z pełną odpowiedzialnością, jak trzeba.
Jak trzeba, to można.
Nie no, trzeba, dlatego że jesteś jedynym członkiem tego zespołu, który przetrwał te historyczne różne zawieruchy i jakby, wiesz, dotrwałeś do...
Patrząc od początku założenia kapeli, czyli od roku 2000, tak jest, no to ja zostałem jedyny, a później tam podochodzili, reszta podochodziła.
2000. Koniec świata. Koniec świata, czyli wprowadzacie element troszkę liryczny, mam wrażenie, na te punkowe tutaj błonia namysłowskie Czochraj Bobra.
No, znaczy jest parę takich kapel punkowych bardziej lirycznych. Zresztą punk czasami lubuje się w takich też lirycznych kawałkach. No i nie wiem, czy będziemy to akurat jedyni w tym temacie, ale coś tam prowadzimy tekstowo, mam nadzieję.
Przez wasze szeregi przewinęło się bardzo wielu perkusistów. Zastanawiało mnie to od samego początku. Czym ci perkusiści tak tobie podpadają, że tak nimi żonglujesz?
Jedną rzecz warto tutaj ustalić. Nigdy nie było tak, że myśmy, no raz może był taki, raz czy dwa razy zdarzył się przypadek, kiedy my musieliśmy zwolnić perkusista albo po prostu rozstać się, a tak to z reguły po prostu sytuacja życiowa, los tak chciał, no, że bębniarz miał inną robotę, to coś dostał, albo się wyprowadzał, albo tam musiał gdzieś jechać w sprawy prywatne, osobiste, zawodowe. No i tak to nas niestety, tak mieliśmy trochę pod górkę z tymi bębniarzami, że musieliśmy zawsze ich szukać, no ale póki co na tę chwilę jest okej.
Ale póki co macie 22 lata za sobą. Jak się czujesz na takim wydarzeniu? W sensie, czy publiczność festiwalowa to jest inna niż ta, która przychodzi na koncerty specjalnie na was? Macie takie wrażenie, że musicie ich troszkę bardziej wziąć za przysłowiową twarz, czy...
A festiwalowa akurat jest, jak mówimy o plenerach, to ta publiczność festiwalowa jest chyba najbardziej zbliżona do tej klubowej, bo jeszcze są takie koncerty, tak zwane te grill and party, picnic, czyli jakieś dni tam jakiegoś miasta. Oczywiście tu nie ujmując takim imprezom, bo one też są fajne, też kapele grają, jest okej. Ale no wiadomo, nam tam częściej na takich piknikach pojawia się wiele osób przypadkowych, ktoś przychodzi, to są imprezy darmowe, więc tutaj takie imprezy mają dosyć specyficzny charakter, a natomiast te festiwalowe, gdzie cała jest ekipa, zresztą widać, jest tu kolorowo, wszyscy ludzie są, wiadomo, są w klimacie, nie przyszli tu, nie kupili biletów tak, żeby zjeść kiełbasę czy iść na food trucka, tylko w jakimś określonym celu, więc tutaj akurat ta festiwalowa publiczność jest fajna.
Żeby zjeść kiełbasę darmową.
To jest też kwestia tego później, o której godzinie się gra, jaki już jest klimat na festiwalu i wiele innych rzeczy, ale ta festiwalowa publiczność jest dosyć zbliżona do tej klubowej.
Co będziecie grali dzisiaj?
No, mamy dzisiaj godzinny set, no, godzinny albo godziny 15, bo to są różne takie rozbieżności, bo na początku dostałem informację godzina 15, teraz podobno gramy godzinę, więc w tej godzinie no, zmieścimy tyle, ile się da tych piosenek i obowiązkowych, i tych piosenek nowych z nowej płyty Durny, którą końcem zeszłego roku wydaliśmy. No więc taki to pozycje obowiązkowe i te, które uważamy za ważne.
Czyli będzie granat w plecaku.
Akurat dzisiaj nie będzie granat.
Nie będzie? O.
Nie będzie. Nie. Przed chwilą wykreśliliśmy, musieliśmy obciąć setlist o te 15 minut, więc stwierdziliśmy, że część tam wywalimy. No i akurat padło na granat.
Oranżada?
Będzie. Planujemy na bis, jeżeli dotrwamy do bisu, a ktoś, publiczność będzie też chciała, to też to będzie i orężada.
No właśnie, Tomek, ty wspomniałeś o tym i myślę, że musimy też to podkreślić. Wy gracie od 22 lat. Jak na przestrzeni tych 22 lat zmieniała się scena, jak się zmieniał rynek muzyczny? Jest lepiej, jest gorzej?
To jest taka sinusoida. Pamiętam, jak zaczynaliśmy, jak były jeszcze te takie koncerty na dziko robione i trochę takie to było cygańsko-biwakowe, to no było ciężko było, coś mi tutaj przerywa, nie wiem, czy jest okej. Nie, już jest dobrze, tak jakby, nie wiem, mikrofon, bateria
To jest tylko świadectwo, że jesteśmy na żywo, że jesteśmy prawdziwi.
może bateria była słaba, ale mam nadzieję, że tam się wszystko dobrze nagrywa. I to jak myśmy zaczynali, czyli to był początek lat 2000, no to było tak, nie najlepiej było, ale też nie było najgorzej. Później przyszedł taki okres lepszy, potem przyszedł znowu gorszy okres. Ten okres przedpandemiczny wspominam jako taki najbardziej rozkwitający i pod każdym względem i sprzedaży płyt, i publiczności, i frekwencji na koncertach. Te To było no tak 3-4 lata przed pandemią, to się fajnie wszystko rozkręcało, później przyszła pandemia i wiemy jak się skończyło, więc teraz mamy inflację, mamy kryzys i obawiam się, że te ciężkie lata przed nami, no bo to wiadomo, muzyka i pójście na koncert nie jest tą potrzebą taką pierwszego rzędu i to jest właśnie taki problem, więc no ale musi być gorzej, żeby było lepiej, no to tak jest, tam i z powrotem.
Pierwszą potrzebą, pierwszy.
Nigdy nie jest tak, że całe życie jest dobrze, nie?
W waszych lirykach przewijają się często, no powiedzmy to, wątki z Zabuga, dlatego że tak, i jest płyta Kino Moskwa, i jest numer Fania, i jest też z płyty Oranżada Pust Wsiegda. No wydaje mi się, że teraz ten właśnie taki jakby wątki nawiązujące do kultury rosyjskiej mogą być tematem dość ważkim.
To też mi się tak wydaje, zresztą to był taki okres przy tych płytach, już później przy kolejnych to raczej już trochę mi się to też znudziło i ten taki klimat folko-wschodni już nie kręci mnie tak i te piosenki nie były takie znowu na kolejnych płytach zahaczające o ten taki wschodni folk.
A do płyty Durny podeszliście, jak wyglądało nagranie? Bo umieściliście materiał z sesji live, nagrywaliście na setki dużo?
Tam nagraliśmy to na setkę, tak jak
Jak oranżadę?
pozostałe nasze płyty, tylko tutaj zrobiliśmy taki zabieg, że wzięliśmy producenta, po raz pierwszy zdecydowaliśmy się na producenta, trochę się tego obawialiśmy, no bo producent zawsze tam trochę miesza i ma swoje zdanie i trochę wywraca te piosenki do góry nogami czasami, ale
Ale już takie czasy przychodzą, że już wszyscy sięgają po producenta.
no najwyższy czas, nie? Też tak stwierdziliśmy, że to jest najwyższy czas, żeby coś zrobić innego, żeby ta muzyka też nabrała trochę jak gdyby takiego innego kształtu i była też, żeby wyszła nie tylko spod naszych rąk, ale też spod rąk producenta, który nie jest z nami na co dzień i jakoś inaczej mógłby też ubrać te nasze dźwięki.
Na płytę Durny kazaliście swoim słuchaczom chyba czekać najdłużej. To jest najdłuższa przerwa pomiędzy dwoma albumami w historii, bo to jest 5 lat, prawda? Bo poprzedni krążek to był rok 2016.
Tak. No coś takiego, zgadza się, tak. Ona miała wyjść wcześniej, miała wyjść przed pandemią. No pandemia wszystko tu rozwaliła nasze plany, była już wcześniej zaplanowana trasa promocyjna, wydawnictwo. No już mieliśmy tam bardzo dużo rzeczy domkniętych, no ale niestety to musieliśmy wtedy wziąć sobie na przeczekanie i przeczekać ten ciężki okres i wydać to później.
No to co? Płyta Durny jest sprawą stosunkowo świeżą, bo to jest ubiegły rok. Czy macie już może jakiś materiał na kolejne wydawnictwo?
Są takie zarysy jakieś takie w brudnopisie, rzeczy, które nie trafiły na Durnego, bo już ograniczyliśmy tamtą płytę do 10 piosenek, ale rysuje się już taki może całokształt, obraz. Rozmawiamy o tym, jakby mniej więcej w jakim klimacie płytę zrobić. Są na razie rozmowy, bo trzeba też do tego dojrzeć, nie? Zanim zacznie się robić piosenki, no to fajnie mieć mniej więcej jakiś w głowie plan na to, w jakim klimacie będzie, w jakie dźwięki tutaj chcemy uderzyć i w którą stronę pójść.
Czyli to, co zaprezentujecie dzisiaj na scenie na Czochraj Bobra Fest w Namysłowie, to będzie materiał, cały ten materiał będzie dobrze znany słuchaczom, nie będzie żadnych niespodzianek, premierowych numerów.
Nie, póki co nie będzie żadnych niespodzianek, bo jesteśmy jeszcze w dalszym ciągu na tej fali promującej te nowe piosenki, nowe stare, no ale piosenki w każdym razie z Durnego, bo jeszcze to jest dopiero pierwszy sezon plenerowy, gdzie możemy zagrać te piosenki na festiwalach czy na innych imprezach plenerowych te piosenki z Durnego, więc cały czas jesteśmy na tej fali jeszcze ogrywania i grania dla ludzi tych nowych rzeczy dla nas.
My jesteśmy na festiwalu Czochraj Bobra. No to co, to widzimy się w takim razie na koncercie. Jak się czujesz przed koncertem?
Dziękuję, całkiem nieźle. Tydzień temu graliśmy w Galewicach, więc mieliśmy taką małą rozgrzewkę. Dzisiaj Czochraj Bobra, zaraz później musimy lecieć, bo ja i basista musimy się dostać na lotnisko, bo mamy zaraz po północy samolot na wakacje, więc musimy to trochę, dzisiaj jest trochę nerwowo, w jedną i w drugą stronę, ale jakoś ugramy, mam nadzieję.
Będzie się działo. Jacek Stęszewski, zespół Koniec Świata. Dzięki serdeczne.
Dzięki również, pozdrawiam wszystkich słuchaczy, trzymajcie się, hej.
Rock Radio, Tomek Obertyn, Kuba Kaleta.
Dzięki.